W poszukiwaniu kolejnych miejsc ze smakiem wybrałam się do restauracji Novocaina w samym sercu Wrocławia, Rynek 13. Nowoczesne wnętrze, miła obsługa, stylowy wystrój, wszystko to sprawia, że aż chce się tam spędzać czas. Możesz się tu na spokojnie odprężyć, a miłym towarzystwie zjesz pyszne dania kuchni europejskiej. Szef kuchni przygotowuje także dania specjalne, bazując na produktach sezonowych. Novocaina to zdecydowanie miejsce ze smakiem, które warto odwiedzić. Będąc w lecie we Wrocławiu, polecam usiąść w restauracyjnych ogródku, gdzie można nacieszyć oko pięknym wrocławskim ratuszem. W porze obiadowej od poniedziałku do piątku, lokal przyciąga całe rodziny na dwudaniowy lunch, który jest w bardzo dobrej cenie, 19 zł. Ceny w menu są przystępne, a wybór dań spory. Każdy tu znajdzie coś dla siebie. Już samo wejście do restauracji sprawia, że czujesz luźną atmosferę, a piękne zapachy dań na sali sprawiają, że im szybciej pragniesz zjeść coś naprawdę smacznego. Wewnątrz lokalu możemy znaleźć spory wybór alkoholi marki Saska TJ, Pigwa, wiśnia z nutą rumu, dzika róża, śliwka węgierka, czarny bez, orzech laskowy z nutą karmelu, a także inne, które uświetnią wieczór w miłym towarzystwie. Co dobrego jedliśmy? Na samym początku napiliśmy się pysznej kawy. Po chwili zastanowienia skusiliśmy się m.in. na lunch dnia krem z białych warzyw oraz pizzę prosciutto e fungi, sos pomidorowy, ser mozzarella, szynka, pieczarki. Spore porcje, bardzo dobra cena, smakowo również super, czego chcieć więcej? Podoba mi się, że przy lunchu dnia można wybrać sobie drugie danie spośród kilku, bodajże 4 propozycje do wyboru. Pizza była bardzo smaczna, na cienkim cieście z chrupiącymi brzegami. Wraz z wódką Saska o smaku dzika róża stanowiła połączenie doskonałe. Spaghetti carbonara to klasyk kuchni włoskiej. Składników jest w nim mało, więc jeżeli jest zrobione z kiepskich składników, od razu łatwo to wyczuć. Tutaj wszystko było ok i co więcej zostało zjedzone do ostatniego kęsa. Ja się skusiłam na coś lżejszego, czyli sałatkę z kurczakiem, fetą i warzywami. Smak sałatki podkręcił kieliszek saskiej o smaku pomarańcza z nutą bourbona. Moim zdaniem ten smak wódki oraz ta sałatka powinny być nawet razem w pakiecie podczas składania zamówienia. Wyrazista feta, kurczak, a także słodycz pomarańczy i wytrawny smak bourbona. Poezja. Porcja była na tyle spora, iż pomimo tego, że byłam głodna, to przyznaję się bez bicia, nie podołałam całej.